Dzień dobry. W ramach realizowanego przez Fundację TAURUS cyklu edukacyjnego Porozmawiajmy o prawie gościmy dzisiaj w studiu radcę prawnego Przemysława Kossakowskiego, specjalistę prawa i postępowania karnego.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie mecenasie, chcielibyśmy poruszyć dziś zagadnienie pokrzywdzonego przestępstwem jako oskarżyciela posiłkowego w sprawie karnej. Proszę zatem powiedzieć, kogo uznaje się za pokrzywdzonego przestępstwem?
Pokrzywdzonym przestępstwem jest osoba fizyczna lub osoba prawna, której dobro prawne zostało bezpośrednio naruszone lub zagrożone przez przestępstwo. Pokrzywdzonym może być także jednostka organizacyjna nie mająca osobowości prawnej, której przepisy przyznają zdolność prawną, na przykład spółka jawna.
A na jakie etapy dzieli się postępowanie w sprawie karnej?
Postępowanie w sprawie karnej dzieli się na postępowanie przygotowawcze, określane też jako śledztwo bądź dochodzenie, oraz postępowanie sądowe. Pokrzywdzony jest stroną postępowania przygotowawczego i może wówczas zapoznawać się z aktami sprawy, składać wnioski dowodowe, korzystać z pomocy pełnomocnika, brać udział w czynnościach, zaskarżać postanowienia, zarządzenia i czynności procesowe. Jeżeli jednak postępowanie przygotowawcze zakończy się skierowaniem przez prokuratora do sądu aktu oskarżenia, to pokrzywdzony od tego momentu traci wspomniane wcześniej uprawnienia, chyba że zechce działać dalej jako oskarżyciel posiłkowy. Zgodnie bowiem z artykułem pięćdziesiątym trzecim Kodeksu Postępowania Karnego, w sprawach o przestępstwa ścigane z oskarżenia publicznego pokrzywdzony może działać jako strona w charakterze oskarżyciela posiłkowego, obok oskarżyciela publicznego lub zamiast niego.
Panie mecenasie, proszę zatem wyjaśnić naszym słuchaczom, kim jest oskarżyciel posiłkowy uboczny, a kim oskarżyciel posiłkowy subsydiarny.
Przepisy obowiązującego Kodeksu Postępowania Karnego przewidują dwa rodzaje oskarżycieli posiłkowych, to znaczy oskarżyciel posiłkowy uboczny i oskarżyciel posiłkowy subsydiarny. Oskarżyciel posiłkowy uboczny to pokrzywdzony w sprawie karnej, w której działa obok oskarżyciela publicznego, to jest prokuratora, w przypadku gdy prokurator zdecydował się wnieść do sądu akt oskarżenia, czyli nie odmówił wszczęcia ani nie umorzył postępowania przygotowawczego. Aby zostać oskarżycielem posiłkowym ubocznym, pokrzywdzony musi złożyć do sądu, w którym odbywać się będzie rozprawa, oświadczenie w formie ustnej lub pisemnej o przystąpieniu do sprawy w tym charakterze. Oświadczenie powinno zostać złożone w terminie od wniesienia aktu oskarżenia przez prokuratora do momentu rozpoczęcia przewodu sądowego, to znaczy odczytania aktu oskarżenia na pierwszej rozprawie.
Dopuszczenie do działania w charakterze oskarżyciela posiłkowego ubocznego nie wymaga wydania postanowienia przez sąd. Z kolei oskarżyciel posiłkowy subsydiarny pojawia się w sytuacji, gdy prokurator nie chce wnieść aktu oskarżenia do sądu, czyli odmówi wszczęcia lub umorzy postępowanie przygotowawcze. W takim przypadku pokrzywdzony może działać w swoim imieniu zamiast prokuratora i wnieść subsydiarny akt oskarżenia do sądu. Aby jednak działać w tym charakterze, muszą zostać spełnione określone wymagania. To znaczy, najpierw prokurator nie znajduje podstaw do wszczęcia lub umarza postępowanie przygotowawcze. Następnie pokrzywdzony lub jego pełnomocnik zaskarża decyzję prokuratora do sądu. Sąd może uchylić decyzję prokuratora i nakazać ponowne rozpatrzenie sprawy. Prokurator ponownie odmawia wszczęcia lub umarza postępowanie i dopiero wówczas, w terminie miesiąca od otrzymania drugiej decyzji prokuratora, pokrzywdzony lub jego pełnomocnik wnosi do sądu subsydiarny akt oskarżenia. Jeśli po uchyleniu odmowy wszczęcia postępowania prokurator je rozpocznie, a następnie umorzy, to całą procedurę należy przeprowadzić od początku. Oznacza to, że aby pokrzywdzony nabył prawa do działania w charakterze oskarżyciela posiłkowego subsydiarnego, prokurator musi po uchyleniu decyzji przez sąd wydać za drugim razem decyzję tego samego rodzaju. To jest umorzyć postępowanie po uchyleniu umorzenia bądź odmówić wszczęcia postępowania po uchyleniu odmowy wszczęcia. Należy także zauważyć, że w przypadku subsydiarnego aktu oskarżenia musi on zostać sporządzony i podpisany przez profesjonalnego pełnomocnika, adwokata lub radcę prawnego.
A jakie uprawnienia ma oskarżyciel posiłkowy?
Na etapie sądowym oskarżycielowi posiłkowemu, w przeciwieństwie do pokrzywdzonego, przysługują pełne prawa strony postępowania, co oznacza, że może on zgłaszać pisemnie lub ustnie wnioski dowodowe, na przykład wnioskować o przesłuchanie dodatkowego świadka. Może zadawać pytania przesłuchiwanym przez sąd, oskarżonemu, świadkom i biegłym. Wypada w tym miejscu zauważyć, że sąd powinien zapytać, czy oskarżyciel posiłkowy chce zadać pytanie przesłuchiwanemu. Jeżeli sędzia przewodniczący tego nie zrobi, należy poprosić o głos i poinformować, że ma się pytanie.
Ma prawo wypowiedzi, czyli może między innymi skomentować słowa oskarżonego lub jego obrońcy. Dysponuje pełnym wglądem do akt sprawy. Może sporządzać z nich odpisy, to znaczy robić notatki, fotokopie, wnosić o wykonanie kserokopii, a także ma prawo do złożenia wniosku o sprostowanie protokołu rozprawy. Ma prawo do mowy końcowej. Oskarżyciel posiłkowy może wówczas ustosunkować się do całego przewodu sądowego i powiedzieć, o co wnosi, na przykład o ukaranie oskarżonego karą pozbawienia wolności. Może również domagać się uzupełnienia przewodu sądowego, jeżeli uznaje, że istotne dla sprawy kwestie nie zostały dostatecznie wyjaśnione. Jest wreszcie uprawniony do wniesienia środków odwoławczych, na przykład apelacji od wyroku.
Panie mecenasie, jakie są konsekwencje odstąpienia oskarżyciela posiłkowego od oskarżenia i co się dzieje w sytuacji, gdy oskarżyciel posiłkowy zmarł?
W razie odstąpienia oskarżyciela posiłkowego od oskarżenia nie może on ponownie przyłączyć się do postępowania. W sprawie, w której oskarżyciel publiczny nie bierze udziału, niestawiennictwo oskarżyciela posiłkowego i jego pełnomocnika na rozprawie głównej bez usprawiedliwienia uważa się za odstąpienie od oskarżenia. O odstąpieniu oskarżyciela posiłkowego od oskarżenia w sprawie, w której oskarżyciel publiczny nie bierze udziału, sąd zawiadamia prokuratora. Nieprzystąpienie przez niego do oskarżenia w terminie czternastu dni od doręczenia zawiadomienia powoduje umorzenie postępowania. Z kolei w razie śmierci oskarżyciela posiłkowego osoby najbliższe lub osoby pozostające na jego utrzymaniu mogą przystąpić do postępowania w tym charakterze na każdym etapie postępowania. Jeżeli sam pokrzywdzony wniósł prywatny akt oskarżenia do sądu i w ciągu trzech miesięcy osoba uprawniona nie wstąpi w jego prawa, sąd umorzy postępowanie.
Na zakończenie, panie mecenasie, proszę jeszcze powiedzieć, czy warto zostać oskarżycielem posiłkowym?
Jak najbardziej tak, ponieważ oskarżyciel posiłkowy może brać udział w postępowaniu karnym, a nie być jedynie jego biernym obserwatorem. Co do zasady w sprawach z oskarżenia publicznego oskarżyciel posiłkowy nie ponosi kosztów postępowania, nawet jeśli oskarżony zostanie uniewinniony. Szerokie uprawnienia oskarżyciela posiłkowego sprawiają, że ma on realny wpływ na przebieg procesu karnego.
Panie mecenasie, dziękuję za rozmowę.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.